Siemanko, ósmego sierpnia, jedziemy kosić dalej pszenżyto, zostało nam około, ja wiem, dziesięć hektarów. E, tutaj dziadek już bizonem sobie będzie wyjeżdżał. Fu, wyjeżdża sobie bizonem. <clears throat> Ja biorę na drugiego dziadka e, sześćdziesiątkę i tą, tą szóstkę przyczepę i jedziemy sobie na jedną działkę e, pszenżyta. Tam jest dziewięćdziesiąt pięć arów, arów, nie ary, tylko arów. E, no później będę jeszcze prasował. Tam jest dziewięćdziesiąt pięć arów, to zobaczymy, jak będzie sypało. E, dzisiaj rano jesteśmy w szoku, byliśmy w szoku, bo e, była jedna działka, tam e, myśleliśmy cały czas, że tam jest około czterech hektarów. E, I to było złudzenie, było, było bardzo mylne to, co, to, co żeśmy e, mówili. E, tam nie ma czterech hektarów, tylko tam jest dwa i pół hektara dokładnie. Sprawdziliśmy na mapkach. E, tam jest dwa i pół hektara. E, no i byliśmy w szoku rano, bo z tego co mnie, oczywiście to jest wszystko mniej więcej, pi razy drzwi, e, przeliczyliśmy, ile e, było ukoszone przyczep i ile tak mniej więcej ton, bo tak człowiek się orientuje, ile, ile ton jest na przyczepie. E, no to było około osiemnaście ton skoszonego. E, tam jest działka dwa i pół hektara, więc to pszenżyto sypło nam około siedmiu ton z hektara. E, no na to, co ja dawałem, e, opryski jakieś e, i, i dolistne, i azotowe, to nie było kto wie co. E, to było wszystko takie naprawdę na, na, na minimum takie. E, nie było sypane ani azotowego w czystym składniku, kto wie ile, e, potasówki praktycznie zero, jedynie obornik był dany, ale to jakiś czas temu już. No i z dolistnych, wjeżdżałem trzy razy dolistnymi. No i powiem szczerze, że chyba te dolistne dały radę, no bo w granicach siedmiu ton sypało to pszenżyto, no to jest naprawdę dobrze. Ale wyją te zwolnice! Ja pierdzielę, jak tu głośno! Masakra! No, dogoniliśmy dziadka. To jest ta działeczka, wąski pasek, długi, aż do drogi.
Ale poszło. Pe. Kłoski wymłócone. To jest dobrze. Każdy jeden. Odmiana, jaka tu jest? Yy, nie mam bladego pojęcia, jaka tu jest odmiana. Yy, wcześniej nie jakoś, nie wiem, nie przykładaliśmy wagi, uwagi do tego, jaką odmianę siejemy. Jak mieliśmy trzodę chlewną, po prostu aby, aby było pszenżyto. Yy, maksymalnie trzy, maksymalnie to już takie yy, maks cztery lata było przesiewane. Yy, no i brało, było brane oczywiście z centrali. Jakieś, jakieś inne, tak, świeże. No i te, te trzy, trzy lata się przesiewało. E, dokładnie jaka tu jest odmiana, nie mam bladego pojęcia. Tak wygląda to pszenżyto. Zobaczymy, ile to się ukosi. No tak jak mówiłem, jest dziewięćdziesiąt pięć, e, dziewięćdziesiąt pięć arów. Ile się ukosi, zobaczymy. Mam nadzieję, że sypnie tak jak na poprzedniej działce, e, tych dwa i pół hektara, czyli te siedem ton z hektara będzie. Także w granicach tutaj powinna być ta przyczepa, powinna być pełniuśka z tego kawałka. Powinna być pełniuśka, no i patrząc na to, jaki tu jest drugi kawałek, to po prostu y, przejazd na dół, y, no i powinien być zbiornik. Jak będzie? Zobaczymy. Czekamy cierpliwie na wyniki. A muszę objechać w koło całe pole, bo dziadek nie zmieści do zbiornika. Już klapę otworzył. Na ścisk, prawie że. He, klapa otwarta. W sumie nie wiem, po co mi kazał w koło jechać, jak mogłem sobie tylko cofnąć. A on i tak klapę otworzył i dojechał do końca. No ale czubaty zbiornik jest. Prawie się wysypywało. Zobaczcie, jakie fajne, grube pszenżyto. Trochę połupane, ale jakie grube. Zobaczcie. Jak pszenica wygląda.
On miał to y, też grube, tylko on miał dłuższe. A to jest krótkie i długie. I kiedyś musieliśmy trochę sita przestawić. Bizony to może i przeżytki, ale ten dźwięk jest bezcenny. Pełniuśki. Co? Tak.
Co?
Tomek, jak wojsko słomę poustawiał.
Co? O, słuchajcie, wracamy z tego kawałka. E, mamy ukoszone na przyczepie. Jest taka niepełna przyczepa. E, z tego, co ile zbiorników ukosiliśmy, to wychodzi na to, że jest pięć ton. pięć ton z dziewięćdziesięciu pięciu ary. Mogło być lepiej, ale nie jest źle. Jedziemy na drugi kawałek. Tego zostawiam dziadka. Podłączę do wysypania, biorę ósemkę, <clears throat> drugi ciągnik e, i jedziemy na następny kawałek. Zobaczymy, ile tam będzie sypało. Ech. Ósemeczkę mamy podpiętą pod dziesięć czternaście. Dobra, jedziemy. A, widać dziadka. Na tym skrawku pszenżyta. dziewięćdziesiąt arów. Zobaczcie, ile tu słomy jest. Takie grube pokosy. Aż położyło. Kurczę, powiem wam, że jestem trochę zdziwiony ee, i zaskoczony, ale nie w pozytywną stronę, bo myślałem, że troszkę lepiej będzie sypało tutaj. Kurczę, powiem wam szczerze. Trochę mnie zaskoczył, zaskoczył ten kawałek. No nic, zobaczymy efekt końcowy.
Tam w oddali po prawej stronie kosi jeszcze jeden bizon. Nie no, ewidentnie widać, że tutaj na dole jest rzadsze. Tu jest słabsza ziemia na, na samym dole, bo to pole jest yy, po skosie, idzie tutaj w dół. Tam mamy pod górkę. E, ewidentnie tu jest rzadkie. Zaraz wejdziemy na kombajn, jak wysypie dziadek, e, i zobaczymy, jak to wygląda z kombajnu. A tam u góry nie wygląda źle nawet, ale tutaj to jest... Nie ma tragedii, ale powinno, mogło być lepiej. E, małe podsumowanie, tutaj jest mniej niż na tamtym kawałku, e, bo jest dwa i pół zbiornika, czyli tutaj średnio z tego, co tak e, na oko można obliczyć, to wychodzi, że e, na tym kawałku dziewięćdziesiąt ary, no to czyli w sumie jakby z hektara sypnęło e, tak w trzy i pół, w granicach czterech, no tak trzy, trzy, sześć, trzy, siedem, między trzy i pół a cztery tony, bo to jest ciężko określić, e, ile tutaj to waży. No ale te trzy i pół tony było. Myślałem, że będzie lepiej. Jak na razie to jest chyba najgorszy kawałek tam, gdzie sypało pszenżyto, no bo liczyłem na to, że tu jest Lepsze, no nie wchodziłem dalej w głąb, bo tu jest niżej, to pole schodzi w dół, to na tym dole nie było, nie było za wiele. Tam najgorzej było, tam właśnie było najgorzej w rogu, nie było nic. Praktycznie tutaj na wysokości tamtej brzuski, czy tak gdzieś połowa pola, w poprzek było odcięcie. Było widać zupełnie inne pszenżyto. Tam było u góry gęstsze, wyższe, ładniejsze, większe kłosy, a tutaj była taka nędza. Ale nic, dobra, jedziemy, wysypiemy to do bina. Szczepiam sobie dwie przyczepy i jadę dziadkowi zaprowadzić na owies, a ja będę dalej jechał, jechał prasować. No i później będę to wszystko ściągał, owies będziemy wyrzucać, przerzucać. I tak to dzisiejszy dzień będzie wyglądał. Podprowadziłem dziadkowi przyczepę, dziadek już owies kosi, tu jest trzy i pół hektara owsa. Eee, nędza, bida z nędzą na owies. Poprzerastał, późno go kosimy co prawda, a jakieś tam kilka zbiorników będzie. Dobra, ja jadę, e, wracamy i jedziemy prasować. Sobie sypiemy owies. Akurat tam był owies. E, z trzech i pół hektara ukosiliśmy dwa i pół zbiornika. Także tak na koniec dnia. Takie dzisiejsze podsumowanie odcinka. trzy i pół hektara owsa, e, dwa i pół zbiornika. Masakra. Dobra, ja kończę. Jutro wjeżdżamy na pszenżyto. Jutro też jakiś tam odcinek sklecimy z tego pszenżyta. A tam jest w miarę ładny kawałek. Zobaczymy, jak tam będzie sypało. I jeszcze pszenica. E, nam została trzy i pół hektara. Zaraz dostaniesz. E, dobra, trzymajcie się. Dzięki, że byliście. Na razie, cześć.